Cześć wszystkim, z tej strony Nikola, witajcie w moim kolejnym filmie i jak widzicie po tytule, zepsuł mi się aparat, więc e, filmów prawdopodobnie nie będzie przez dłuższy czas, nie wiem kiedy, ale planuję kupić nowy aparat, będę na niego zbierać, w sensie zostało mi tam w sumie niewiele do tego nowego aparatu, żeby go kupić, także muszę po prostu do niego dozbierać, e, no i będą filmy, nie wiem ile mi to zajmie, mam nadzieję, że niedługo, bo naprawdę po prostu mi jest szkoda, żeby nie było w ogóle żadnych filmów na kanale, także e, zamiast filmów będą live'y. Także, jeżeli jeszcze nie zostawiliście dzwoneczka, to zostawcie, żeby po prostu was żaden live nie ominął, więc wydaje mi się, że to jest serio fajna alternatywa zamiast właśnie tych filmów, bo naprawdę jakby mogę wam sobie pokazać, jak to teraz wygląda, więc e, aparat ogólnie, jeżeli ktoś byłby ciekawy, co z nim zrobiłam, otóż postawiłam go na lampę pierścieniową, e, no i mi z tej lampy po prostu spadł, także obiektyw mi się wygiął, nie wiem, czy to po prostu będzie widać na filmie, ale jest lekko wygięty. Nie mogę z tym aparatem nic zrobić, nie mogę go włączyć, nie mogę go wyłączyć, w sumie, znaczy jest włączony cały czas, ale obiektyw nie może się schować. Jak chcę go włączyć, to wyświetla mi się błąd obiektywu. Także mm, nie mam na ten moment aparatu, jest mi strasznie z tym przykro, mam nadzieję, że mi to wybaczycie i przepraszam was za to, że filmów nie było e, przez ponad tydzień tak naprawdę. E, ten film nagrywam na szybko telefonem, e, bo w sumie zauważyliście pewnie, że jest gorsza jakość. Właśnie nie wiem, czy na ten czas nagrywać filmy telefonem, czy to wam jakoś bardzo, bardzo przeszkadza, no ale ja wolę mieć osobiście filmy dobrej jakości, dobrze zmontowane, dobrze przygotowane, dobrze zrobione. No jestem perfekcjonistką, jeżeli chodzi o filmy, także musicie mi to wybaczyć. E, natomiast mam nadzieję, że szybko zbieram na ten aparat i jakoś e, po prostu to pójdzie, bo szkoda mi po prostu kanału, żeby nic na nim nie było, także będę robiła często live'y, więc możecie wbijać i zostawić dzwoneczek i w ogóle, jeżeli jesteście nowi na kanale, to też możecie mnie zasubskrybować, za... <laughs> zasubskrybować oraz zostawić łapeczkę w górę dla zasięgu, będzie mi bardzo, bardzo miło i fajnie by było, gdyby ten film zobaczyło dużo osób, bo jednak jest to taka dosyć ważna informacja, e, więc możecie udostępniać, zostawić łapki w górę i w ogóle jeżeli ktoś się zna na aparatach, to będę bardzo wdzięczna, jeżeli ktoś do mnie napisze na Instagramie, na Facebooku, czy też odezwie się w komentarzu na dole, e, ponieważ potrzebuję osoby, która mi pomoże z wyborem aparatu, bo w sumie mam pewien dylemat e, i po prostu się tak długo zastanawiam, tyle recenzji oglądam na tym YouTubie, że to po prostu głowa mała. Także jeżeli ktoś z Was się zna na aparatach i będzie chciał mi doradzić, e, to piszcie do mnie proszę, bo potrzebuję tej pomocy. <laughs> Także co? E, to chyba było na tyle. E, przepraszam Was jeszcze raz za to, że filmów prawdopodobnie nie będzie e, przez jakiś okres czasu, także mam nadzieję, że mi to wybaczycie, no ale ja niezdara po prostu, no, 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 no jest jak jest, także, także przepraszam. E, I co? I widzimy się, mam nadzieję, na live'ie. Także co? Do zobaczonka i, i papa, buziaki. <laughs>